Zacznijmy od tego, co Ci przyjdzie do głowy, kiedy powiem kruszywo.
Kruszywo? Piasek, żwir, kruszywa kamienne. Mamy tego trochę w Polsce.
Okej. Pokażę Ci coś takiego.
Fajne, lekkie kuleczki. Po cóż one nam?
No właśnie. Widzisz, jak sam powiedziałeś, kruszywo lekkie, keramzyt. Co to znaczy kruszywo lekkie? Czy co myślę, mówiąc kruszywo lekkie? Spróbujmy się przekonać. Zważmy keramzyt i porównajmy go z kruszywem naturalnym. Jak widać, keramzyt jest wielokrotnie lżejszy niż kruszywa naturalne.
Okej, kilkakrotnie lżejsze. Ale do czego możemy to użyć?
Zanim odpowiem Ci na to pytanie, pozwól, że cofnę się jakieś sto kilkanaście lat wstecz do Stanów Zjednoczonych, bo to tam właśnie zaczyna się historia tego kruszywa. W jednej z tamtejszych cegielni e, wymyślono e, keramzyt, który wytworzono ze spęczniałej gliny.
W jaki sposób wymyślono keramzyt?
Może nie zupełnie wymyślono, bo był to pewien przypadek. Otóż e, w procesie produkcji cegły trochę coś poszło nie tak, mówiąc krótko, no i w efekcie pojawiło się coś takiego. Spęczniały materiał, bardzo porowaty. Właściciel cegielni postanowił zrobić z tego użytek. Zastanawiał się, w jaki sposób może to wykorzystać. I wykorzystał. Wytworzył po prostu z tego lekkie kruszywo. Opatentował od tamtych czasów, od jego nazwiska, tego rodzaju kruszywo funkcjonuje w Ameryce pod nazwą Haydite. Przechodząc do zadanego przez Ciebie pytania, pierwotnie keramzyt wykorzystywany był jako składnik lekkich betonów. Budowano z niego kadłuby statków, potem zaczęto produkować elementy ścienne w postaci bloczków, pustaków. Pozwoliły one na to, żeby wznosić wyższe, potężniejsze, okazalsze obiekty. No cóż, minęło sto lat i nadal produkuje się z keramzytu lekkie betony, systemy do wznoszenia ścian. Natomiast to nie wszystko, bo keramzyt oprócz tego, że lekki, to również bardzo ciepły, bardzo wytrzymały i odporny na szereg czynników. Agresywne środowisko, mróz, woda.
W związku z tym, e, jako doskonały materiał izolacyjny znalazł zastosowanie również w innych dziedzinach. Do izolacji termicznych, do izolacji akustycznych, jako wypełnienie konstrukcji, e, w dosyć spektakularnych przedsięwzięciach geotechnicznych, gdzie wznosi się z niego e, nasypy, e, jako materiał drenażowy i można by tu jeszcze sporo wymieniać na roślinach, czy też na uprawie roślin skończywszy.
Na uprawie roślin? Rośliny nie dają się oszukać, że to jest jakiś sztuczny, nie, zły materiał.
No właśnie, dotknąłeś sedna. Jest to materiał po prostu ekologiczny, w stu procentach ekologiczny.